Witajcie serdecznie. Mamy kwiecień, mamy nową energię, mamy wasz czas. Wy teraz, drogie barany, będziecie w fajnej transformacji, ponieważ będziecie gościły niezwykłych gości. A wiadomo, że gość w dom, Bóg w dom. Więc pamiętajcie, moi drodzy, że nie tylko słońce jest u was, ale jutro mamy zaćmienie owego słońca, dokładnie u was, drogie barany, więc przygotujcie się na pewną możliwość odczuwania bardzo specyficznej energii. Ale również, moi drodzy, zaraz po tym, czyli już w sobotę rano, około godziny 10 waszego czasu, będziecie mieli właśnie to zaćmienie, a w niedzielę już wchodzi do was Neptun. Więc, moi drodzy, szykujcie się na zmiany, szykujcie się na nowe. Nowe. Co to będzie nowego? Będzie zależało indywidualnie od waszego kosmogramu. Pamiętajcie o tym. A druga kwestia jest taka. Witam Cię najlepsza. No super, no, bardzo się cieszę, że jesteś. To znaczy, że to będzie dobre nagranie. Najlepsze. <laughs> I drogie barany, pamiętajcie o tej kwestii, że nie należy bać się nowości, że to, co nowe na początku może przysparzać trochę bólu głowy, niezrozumiałych pewnych wydarzeń, ale wszystko jest do ogarnięcia. Już w niedzielę będziemy właśnie świadkami tego, jak Neptun przejdzie do znaku Barana, więc to może być bardzo ciekawe, a już w maju będziecie mieli, drogie barany, kolejnego gościa u siebie, bo będzie to sam Saturn. Ale nie wybiegajmy tak za bardzo w przyszłość, dlatego że jeszcze po drodze mamy święta wielkanocne. Będę tutaj do Was zaglądał, aby Wam coś ciekawego powiedzieć. A tymczasem zobaczmy, co dla barana na kwiecień. <laughs> No zobaczcie, barany. Ojej, no wiecie co, to jest niesamowite. Barany, wyszliście wy, barany. Wyszło słońce i wyszła jedynka. Drogie barany, rozpoczyna się coś zupełnie, zupełnie nowego. Słońce w baranie obecnie, które jest, które będzie z zaćmieniem, daje nam początek jako jedynkę. Ja to zostawiam, bo to jest, wiecie co, w ogóle nie ma co się rozwodzić nad tym. To jest jasne, czyste i klarowne pokazanie nowego etapu, nowej ery, nowej rzeczywistości, która jest tutaj gdzieś przed nami, wszystkimi, myślę, bo zmiany dotyczą każdego z nas. Pamiętajcie, moi drodzy, każdy z nas ma aspekt barana, mniej lub bardziej obsadzony. Wiadomo, że energia osób, które mają słońce w baranie, będzie bardzo, bardzo mocno zaznaczona u nich w życiu.
I teraz tak, zwrócić szczególną uwagę na Słońce w Baranie, moi drodzy, czyli to, co będziemy mieli obecnie. Słońce w Baranie. Ten czas, ponieważ zarówno Neptun, jak i Saturn wniosą bardzo inną energię. Słońce w Baranie to jest energia, energia, energia początku, energia jedynki. Widzicie to, nie? I teraz to może być naprawdę coś bardzo, bardzo fajnego. A co? No to już zobaczymy. <clears throat> Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, tylko i wyłącznie jako psychozabawa. Tak to nazwijmy, dobra? I tak się umówmy, że jest to psychozabawa. Żeby nie traktować tego śmiertelnie poważnie, bo wiecie, co chcę wam powiedzieć? Że naprawdę każdy z nas ma swój własny kosmogram. Ten sam czas jest realizowany na 8 miliardów sposobów. I mówienie, że coś działa lub nie działa, że karty mówią prawdę czy nie, jest bardzo, bardzo indywidualne. Świetnie, jeśli to z wami zrezonuje i wam pomoże. Ja z taką intencją to robię i jeżeli ktoś potrzebuje, to niech słucha, a jeśli ktoś chce samodzielnie decydować o takiej własnej drodze medytacji i wzięciu rękawice w swoje życie i boksowanie się z życiem w rękawicach samodzielnie, to również to jest fajne i nawet wręcz lepsze, bo wtedy całkowicie decydujemy sami o sobie, a nie musimy słuchać żadnych przepowiedni. Natomiast ja się tutaj dzielę nie tyle tarotem, co bardziej przemyśleniami życiowymi i psychologicznymi, a astrologia i tarot są tylko narzędziami, żeby te moje wiadomości tutaj Wam przekazać. Lecimy, moi drodzy. Co dla barana na kwiecień? Macie już czytanie, drogie barany, na kanale również. Zachęcam do odsłuchania. Dużo materiału jest na moim kanale, więc możecie sobie tam również posprawdzać to. Dla barana na kwiecień. Dzisiaj będziemy patrzyli na tygodnie. Jak to mniej więcej tygodniowo będzie się tutaj... Och, moje drogie barany, no to tutaj macie bardzo ciekawie. Bardzo ciekawie. Wiecie co? Możecie być przepełnione emocjami. Mnóstwo emocji właśnie w związku z tym, że to jest zupełnie coś nowego. A tak w ogóle chciałem Wam powiedzieć, że zobaczcie, jaką mam piękną już palemkę wielkanocną, nie? <laughs> Już na wymiatanie, słuchajcie, tej starej energii, tego wszystkiego, co stare, bo tutaj również trzeba. Zapomniałem Wam również brzdęknąć tutaj ładnie. Komuś się tam jakiejś pani nie podobał ten dźwięk, a ja uważam, że jest piękny.
I teraz tak, drogie barany, możecie być bardzo mocno emocjonalnie tutaj nastawione i może Wam brakować trochę cierpliwości w związku z tym. Ten tydzień jeszcze ok, może dużo na Was spaść, ale już drugi tydzień kwietnia to mogą Wam nerwy tutaj pomału puszczać. Nie bójcie się tego, bo zobaczcie, to ma Was wynieść z jakiegoś niedostatku. Macie tutaj opuścić ten niedostatek. Macie również przyjrzeć się pod koniec miesiąca, a to jest właśnie taki czas, bo chyba 20, nie? Są święta, czy coś koło 20, ja nie pamiętam, nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzu. I to w ogóle później Wam pokaże pewną nieprawidłowość, w jakiej byłyście lub możecie się znajdować z racji tego, że u Was się bardzo dużo zadzieje, drogie barany. No słuchajcie, Neptun wszedł do Waszego znaku, czy wejdzie po 176 latach. No to to się będzie naprawdę filozofom nie śniło, nie? <laughs> Co to się będzie działo? I okaże się nagle, że wy nie jesteście w swojej naturze, drogie barany. I to wam może dać trochę takiej, w ogóle możecie czuć się takie zdyskomfortowane trochę, jeśli jest takie słowo. No i przede wszystkim te dwa światy, dwa różne światy. Świat Neptuna to jest świat, pamiętajcie, lodu, chłodu, a świat barana to jest świat ognia, Marsa, nie? I teraz te dwa światy złączą się ze sobą. U mnie jest dużo mgieł nad morzem. To jest fajne pokazanie, bo to jest różnica temperatur i wilgotność, czyli woda i ogień, woda i ciepło tworzą zjawisko, jakim jest mgła. I wy możecie czuć trochę takie właśnie bycie pomiędzy dwoma światami, nie? Jak to jest? Trochę przygaszeni, a trochę rozrzewnieni, jak na baranów nie, tak trochę nie pasuje. Natomiast zobaczcie, dziesiątka kielichów, pełnia emocji. Wy możecie być tutaj mocno w emocjach, drogie barany. I to może was tutaj trochę szarpać w tym drugim tygodniu, że no ale jak to? No jak to tak, nie? To jest aż dziwne, nie? Co się ze mną dzieje i tak dalej. Dajcie sobie możliwość poczucia tego. My musimy, wiecie, wszyscy wejść jakoś w tą nową energię ze zrozumieniem. Ze zrozumieniem po prostu. Wiecie, tak siadając do tego czytania, przygotowując się, pomyślałem sobie, że właśnie najlepsze czasy, w jakich żyjemy, to te, które są obecnie. A dlatego, że to my sami jesteśmy decydentami o tym, jak będziemy tworzyć ewolucję. My jesteśmy również decydentami o tym, w jaki sposób odbieramy pewną proponowaną nam rzeczywistość lub w ogóle co nowego przychodzi do nas. To my oceniamy, czy to jest fajne, czy to nie jest fajne.
Tak naprawdę jesteśmy w bardzo uprzywilejowanej pozycji. Tworząc te czasy, tworząc rzeczywistość, musimy sobie uświadomić, że zadaniem człowieka jest umiejętność odnalezienia się w nowych sytuacjach, na pewnym niedeptanym jeszcze śniegu, po którym nikt nie kroczył. Nikt nam, chociaż wiecie, tak szczerze mówiąc, już kroczyli przed nami po tym śniegu nasi przodkowie, natomiast nie do końca po takim. Bo owszem, Neptun był w Baranie, Saturn też był w Baranie, co 30 lat około jest, nie, w Baranie. Natomiast porównując czasy, jakie były tamte 176 lat temu, kiedy Neptun ostatnio wizytował Barana, nie było na przykład takiej technologii, nie było pewnej psychologii społecznej, była inna. A my teraz mamy zupełnie inne czasy, które nawet jeżeli zestawimy z tamtym, co było poprzednio, porównamy to, to i tak będzie z jednej strony nam to trudno połączyć ogień z wodą, nie? Bo to zawsze jest trudne połączenie. Albo coś zgasi, albo woda zgasi ogień, albo ogień tak podgrzeje wodę, że ta wyparuje. Więc tutaj są dwa przeciwległe zupełnie światy. I wiecie, możemy płakać, możecie być tutaj niecierpliwe, drogie barany, a z drugiej strony możecie powiedzieć, wow, jakie super, jakie to jest ekscytujące, nie? W końcu mogę robić coś innego, w końcu mogę wyjść z tego, co robiłem do tej pory, na przykład. I to może właśnie pokazać Wam, że możecie być trochę w nie swojej naturze, właśnie z racji tego, że dostaniemy kolektywnie pewne, jak to dobrze nazwać, pewien deser, pewne danie, które jest bardzo specyficzne, które nie zawsze jest podawane. Ono jest podawane co 176 lat. Kiedy Neptun wchodzi do Barana, to wtedy jest takie ciasto się piecze. <laughs> Konkretne. To tak jak my na święta mamy, nie? Pieczemy sobie na przykład na Wielkanoc mazurki, czy na święta Bożego Narodzenia robimy królową polskich stołów, czyli sałatkę jarzynową. A poza tym w ciągu roku nie robimy za bardzo takich dań. I teraz, słuchajcie, mamy taki wyjątkowy czas, kiedy właśnie te planety będą gościły w Baranie i tutaj się będzie bardzo dużo działo, drogie barany. Ja się nie chcę bawić w jakieś tam przepowiednie i tak dalej. Ja chcę tylko Wam powiedzieć, że karty ogólnie są bardzo fajną taką wskazówką. Można sobie zajrzeć mniej więcej, pomedytować z nimi, pobawić się trochę. Neptun jest takim właśnie, wiecie, mystification trochę, ale również taki dreamer, nie? Że jeżeli mamy mgłę, mamy coś, u mnie teraz taki sobie klimat zrobiłem, mam tylko lampkę zapaloną i tak wiecie, tu światełko, to jest właśnie taki Neptun, nie? Trochę się zagłębiamy w te odmęty naszej psychiki i tak dalej. Tutaj wiecie, może się pojawić coś tak fantastycznego. Wy na przykład, drogie barany, możecie sobie usiąść trochę, że tak powiem, na tyłku, nie będziecie takie popędliwe i na przykład możecie zacząć coś tworzyć fajnego, odnajdować tą swoją inną naturę, wiecie, zupełnie inaczej się odnaleźć w życiu, zobaczyć, co jest po drugiej stronie lustra, a więc co jest po drugiej co jest nad taflą wody, nie? Lub pod tą taflą wody. Nasze życie jest naprawdę o tyle fascynujące, że mamy tą dualność. I teraz ta dualność będzie jakby bardzo mocno zarysowana, bardzo mocno. Tak jak na przykład byłyście wiecznie, nie wiem, popędliwe, tak teraz możecie być wręcz na odwrót, nie? Tutaj pokazuję, że tu byście były zachęcane do umiarkowania, a tutaj jakby takie trochę nieumiarkowanie. Jakbyście dostały coś zupełnie nowego i takie, możecie czuć nawet trochę brak umiaru w tym, możecie się rozkochać w tym, w tej nowej rzeczywistości i powiedzieć, wow, takiego czegoś to ja nigdy jeszcze nie doświadczałam, nie doświadczałem. Więc to może być bardzo ekscytujące, to wejście Neptuna do waszego znaku, ale i w ogóle cały ten miesiąc, słuchajcie. Niezwykle inny. Ja jestem sam ciekawy, jak to się będzie realizowało, więc możecie pisać mi komentarze, jeżeli macie oczywiście taką ochotę. Będzie fajnie, jeżeli będziemy wspólnie tutaj sobie patrzeć, jak się realizuje niebo w naszym życiu codziennym, bynajmniej w naszym kolektywie w Pracowni Naturologii Społecznej. I pozdrawiam Was, moi drodzy, bo widzę, że jesteście. Dziękuję Wam pięknie za lajki. Bardzo mi miło, że nie muszę o to prosić, sami tutaj dzielicie się też swoją energią. Więc, drogie barany, szczególny czas, szczególnie, że te kości też wyszły tutaj, kostki pokazały, nie? Że Słońce i baran tworzy nowy początek, nową erę. To jest ciekawe, wiecie, naprawdę jako socjolog wręcz patrząc na to, jak zareagowała energia na świecie na wejście już Słońca do barana przy takich układach, bo musimy zaznaczyć, że Słońce jest w koniunkcji z Neptunem.
Że to wszystko jest bardzo połączone ze sobą, że to słońce wniosło konkretną jakość. I wiecie, ja patrzę na przykład na wydarzenia na świecie. Dzisiaj było bardzo potężne trzęsienie ziemi niedaleko Tajlandii, tak? 7,7 magnitudo. Oprócz tego bardzo dużo wydarzeń się mocnych działo, jakieś powodzie, niepowodzie, jakieś takie różne zawirowania. Tam gdzieś w tych moich social mediach wrzuciłem post na ten temat. Więc widać, jak to inaczej również działa, z bardzo dużym natężeniem, bardzo dużym. Jest to inny rodzaj energii na pewno i będziemy tutaj świadkami czegoś bardzo, wydaje mi się, ciekawego. Energia, ja tak mówię bardzo ogólnie, bo oczywiście, wiecie, trudno tutaj mówić, czego może dotyczyć dziesiątka kielichów w bardzo szczegółowej interpretacji. Dlatego, że tak jak powiedziałem na początku, to jak będzie się realizowało to w życiu pojedynczych osób, to zależy od durszlaka, jakim jesteście. <laughs> U mnie się to realizuje przez pryzmat moich dziurek, czyli planet, które mam w moim kosmogramie, bardzo specyficznie, bardzo konkretnie, bardzo indywidualnie, wyjątkowo. Sam jestem w ogóle czy mile zaskoczony. No tak, zawsze to jest miłe, jeżeli coś przychodzi, czego jeszcze nie było i o czym mi jako filozofowi się nie śniło, <laughs> bo to jest w ogóle super. Natomiast wy możecie odczuwać to zupełnie inaczej. Z tego co wiem, to jedne osoby są pobudzone, inne osoby są senne, więc my jesteśmy tak zróżnicowani, że wiecie, trudno tutaj mówić o w ogóle jakiejkolwiek interpretacji takiej szczegółowej. Ale jeżeli ktoś miałby ochotę, to oczywiście zapraszam do mnie napisać. Można na adres naturologia@protonmail.com. Będziemy wtedy patrzeć na wasze indywidualne sprawy. Jeszcze chcę taką radę od kart, co tutaj nasza droga energia nam radzi. O, kochani, zaleczenie rany, zaleczenie czegoś, co było być może trochę bolące, być może trochę niesprawiedliwe, a tak widzę, że... Aha, bo to dobra, <laughs> już chciałem powiedzieć, że mam te karty, nie? A to są dokładnie te karty. <laughs> I wiecie, i to jest tak, że popatrzymy również na to, co było trójką mieczy zupełnie inaczej. Ten Neptun nam pomoże. On jakby nam tutaj przestawi myśl. Pamiętajcie, że Neptun jest również od intelektu. Od emocji również, bo to jest żywioł wody. Neptun jako władca mórz i oceanów, czyli żywioł emocji. Miecze są żywiołem powietrza, a więc myślenia. Co jest takiego w naszym umyśle, co kazało nam wylewać łzy, nie? Przez co płakaliśmy, przez jakie rany nam zadane. I teraz Neptun powie, kochany, kochana, poczekaj, ja ci tu teraz wszystko pokażę inaczej. Wyciągniesz z tego korzyści i powiesz takie, A kysz, a kysz, nie? <laughs> Odpędzisz demony, które są w tobie w postaci pewnych myśli, pewnych złych wspomnień, tego, co być może spędzało ci sen z powiek i kazało ci wylewać te oceany łez. Pamiętaj, że to zawsze wszystko jest po coś. Ten ocean łez, to zobacz, to jest ta głębia. To jest ta głębia, drogi baranie. Możesz sobie teraz popływać we wspomnieniach, w doświadczeniach, w mądrości, w przepięknej mądrości. I pamiętaj, że wszystko jest po coś. Nigdy nie wiesz, co ci się przyda. Ja tutaj tą książkę ostatnio skończyłem czytać. Bardzo fajna mądrość właśnie z tej książki wypłynęła, jako wypłynęła też nie, jako właśnie to, że my nie wiemy na początku, dlaczego coś się dzieje, coś robimy i dopiero później w trakcie trwania mówię, a ja wiem, dlaczego ja tu jestem, bo ja czekałem na coś, co dopiero przyjdzie i byłem potrzebny, żeby coś się mogło zadziać. Ja musiałem tu być, w tym miejscu, w tym czasie, spotkać tych i tych ludzi, przeprowadzić się do tego i tego miejsca, bo coś tam niebo szykowało. Wiecie, nasza rzeczywistość jest czymś absolutnie unbelievable and amazing. <laughs> I wiecie, i na początku te rzeczy mogą nas ranić, bo my nie rozumiemy. A człowiek jak nie rozumie, to mówi, dlaczego Boże, dlaczego mnie to spotyka i płaczemy i rozpaczamy. A tak naprawdę, kiedy zrozumiemy, po co to było, to powiemy, ale byłem głupi, nie? Ale po co ja się przejmowałem na zapas? A po co ja w ogóle sobie coś wbijałem do głowy, jak się okazało, że to w ogóle całkiem nawet fajne, nie? <laughs> Się okazało. Więc, moi drodzy, jest możliwość, aby Neptun, który teraz wejdzie już w tym miesiącu do Was, szczególnie do aspektu barana, do aspektu Waszego działania lub niedziałania. To dużo zależy właśnie. Czy możecie też, wiecie co, tak sobie myślę, że może Was to trochę intelektualnie przytemperować, możecie o czymś nawet zapomnieć. Zapomnieć o pewnych rzeczach. Wiecie, Neptun jest takim naprawdę ciekawym zjawiskiem, bo łączy nas z pewną spirytualną stroną naszej egzystencji, z pewną psychę. Psyche jest naszym Bogiem, psyche jest światem duchowym, nie? A Neptun jest właśnie w tych krainach psychologicznych. I nagle możecie powiedzieć, kurde, ale dlaczego ja się gniewałem na kogoś? Kurde, ale dlaczego ja w ogóle bałem się czegoś, nie? Nagle możecie dostać, drogie barany, zupełnie inną energię i powiecie, kurczę, no jak to tak, nie? Czemu ja byłem w wycofaniu? Czemu to mnie w ogóle jakkolwiek dotykało?
Przestaniecie się mazać, przestaniecie się, co po niektóre osoby na przykład, nie? Przestaniecie myśleć o tym, że coś was mocno bolało. I to może być bardzo fajne. I tego oczywiście Wam z całego mojego serca życzę. Moi drodzy, mam nadzieję, że to było pomocne. Tak jak powiedziałem, w razie jakichkolwiek pytań, w razie gdybyście mieli chęć pogadać, również możecie do mnie pisać na mój adres mailowy. Zapomniałem go umieścić na głównej ikonce promującej ten filmik. Natomiast napiszę w komentarzu adres dla przypomnienia, a Was jednocześnie zachęcam do tego, abyście sobie odsłuchali nagranie dla Was, drogie barany. Happy birthday to you jeszcze raz na ten czas, który jest obecnie. Pamiętajcie również, że teraz macie odnawianie swojego rocznego cyklu, swojej rocznej energii. Będziecie w fajnym czasie, zasileni energetycznie. Mądrze dysponujcie swoją energią, ponieważ ma Wam ona wystarczyć na kolejny rok wielkich transformacji, które właśnie się zadziewają, które przychodzą do nas z każdym nowym dniem i szczególnie teraz z tymi transformacjami, czyli z przejściem planet do Waszego znaku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę miłego odbioru, miłego słuchania. Dziękuję Wam bardzo, że udostępniacie również moje nagrania, to jest miłe. Za Wasze komentarze, dyskusje, bardzo mądre słowa, które piszecie również do mnie. Fajnie, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku i do usłyszenia, moi drodzy, już niebawem. Jeżeli ktoś ma ochotę, ja teraz jestem w trakcie robienia czytań dla wszystkich znaków, to możecie również posłuchać sobie czytań dla innych kolejnych znaków i pozostajemy w kontakcie. Dzięki za uwagę i jeszcze raz pozdrawiam.